Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was w siódmym albo ósmym odcinku Zagrajmy w Mount & Blade Warband. No i cóż, na samym początku może pójdźmy do okrętu korsarzy. Zobaczmy, co będą mieli ciekawego w tej kryjówce. No i znowu, jak zwykle, ktoś jeździ, czekajcie, zamknę okno. Okej, zwerbujmy sobie Nordów. Ile możemy mieć? Aha, 66 na 66, czyli mamy maksimum. Okej. O, wbiliśmy przecież ten w poprzednim odcinku poziom. To weźmy sobie, rozdajmy go. To mi się przyda, potrzebna jest nam inteligencja. Ale dalej nie możemy. No dobra, lipa w takim razie. W takim razie lipa, lipa. To czekamy do kolejnego poziomu. I idziemy dalej. Zaatakujmy kryjówkę. Nie będzie to żadnym problemem. U, w górach jesteśmy. Idzie naszych kilka jednostek. Tam już widzimy wroga. Zapewne będą nas ostrzeliwać. Oni będą nadchodzić z każdej strony, tak więc będzie też troszeczkę lipa. No ale sobie damy radę spokojnie. To już jest jeden. On jest mój. <laughs> No właśnie, toporem rzucę. O, ale go ładnie ściął. Kamykiem to ty wiesz. Dobra. Oni się rzucą na tamtych. Dobra. Teraz oni stąd chyba będą wychodzić. No i spokojnie sobie radzimy. Spokojnie ich zabijamy. Tak więc jest dobrze. W ogóle fajnie ta mapka jest tutaj zrobiona. Ha, jak toporem dostał. Kurde. Ale ja go zabiłem. Ha. Teraz tam są. Tak, to jest takie bieganie trochę od punktu A do punktu B. No ale... No ale wiecie. Ale nam się ten topór wbił w tarczę. <laughs> Kurde. W ogóle będziemy musieli sobie znaleźć lepszą tarczę. Albo jakąś kupić. Może kupimy sobie metalową, to by nie było głupie. Ale one są strasznie drogie.
O, w nogi. No. O ty. Potrzebuję wsparcia. Dzięki. Dobra. No i już. Ło, bardzo szybko nam to poszło i sprawnie. No i co oni tu mieli? Uuu, nice. Dobre rzeczy tutaj były. Super. No to mi się podoba. Zamek dalej jest. Dobra, no to będziemy jeszcze walczyć z Nordami, żeśmy zdobyli renomę. Jednak postanowiłem, że przełożymy to trochę i NPC-ów będziemy szukać w innym tym odcinku. No witam. No gdzie uciekasz? No nie. No to jego. Karawanę łapiemy. No ja złapiemy ją bez trudu. <gasps> Zgubiłeś się. No jak mogłeś? No nie. No. Niemiło, niemiło. <gasps> Co to? Ich karawany nie atakujemy. Nie chcemy mieć z nimi wojny. Idziemy koło zamku. A jednak cię znalazłem. No chodź tu. Jest. Żądam czegoś zamiast. Daję wszystkich. No, okradamy ich. No i atakujemy. Tutaj poradzimy sobie bez trudu. Karawany, przynajmniej u wagierów, są słabo zabezpieczone. Nieliczne są dość potężne. Najbardziej chyba zabezpieczone są karawany u Swadii albo u Kergitów. Tam to już jest trudniej, ale tutaj patrzcie, mają te najsłabsze konie, te czarne. No choć ich jednostki, znaczy dużo tych mają koni, ale nie mają tak silnie opancerzonych tych jednostek, tak więc poradzimy sobie bez trudu. Ale mi sikają. A i tak nawet większość to po 0 damage'a mi zadają. No chodźcie, chodźcie. Giń. O, ten z włócznią może im problemy sprawiać. Najłatwiejszy sposób na walkę z konnicą są te takie slalomy. Ale go ścięliśmy. Nice.
No i tego w plecy. Ty uciekasz jak możesz. A jeszcze jak tą karawanę okradniemy, będziemy mieli dość sporo cennych przedmiotów, to sprzedamy je też. I jeszcze bardziej się wzbogacimy. No i przede wszystkim będziemy musieli się dołączyć do Nordu. To jest teraz nasz priorytet. Żebyśmy dostali przynajmniej jakąś jedną wioskę. Może to być nawet biedna. My ją rozbudujemy tak, że będzie bogata. Pobudujemy młyny, szkoły i takie tam. Będzie dobrze. <clears throat> No tylko musimy się dołączyć. Topór wbity. <laughs> No i dobra. Żadnych strat nie mamy. U nich tylko dwóch uciekło. Większość zabitych zostało. No i patrzcie, jakie mieli cenne rzeczy. Te najgorsze wywalamy. Bierzemy to. No. No i przy okazji nam dość sporo żołnierzy awansowało. <clears throat> Dobra. To idziemy do Werhek. Z powrotem. Sprzedajemy nasze towary. Od jakiegoś czasu posiadasz umowę z król Ragnar mówiącą w służbie dla niego przez określone. Twój kontrakt teraz wygasł, co robisz? Oczywiście jeszcze podpiszemy kolejny traktat na następny miesiąc. Z chęcią się dołączymy do nich. Czy będziemy im pomagać we wszelakich kampaniach wojennych. No, na razie jesteśmy najemnikami, jak wiecie. Oj, masło sprzedałem. No, fail. Oddaj mi masło. Dzięki. Dobra, dorzuć tyle co masz. Handel zbrojami. To sobie coś kupmy. A to pójdziemy do wioski. W wioskach jest o wiele taniej. No do tej najbliższej. W sumie tam jest jeszcze bliższa. No ale wiecie. <gasps> Widzieliście to? Aż się boję teraz przełączyć. Wyłączyć ten ekran. No dobra. Wieprzowina, ona szybko chyba gnije, to nie chcę jej. Ale weźmiemy ryby i pszenicę. Oh for fuck's sake. Robię kampanię. Zapewne będą to plądrować. Szkoda, że mam tak mało ludzi, no nie.
Dobra. Nara. Boję się, że oni mnie zaatakują trochę. Rodokowie i Swadia mają pokój. No to Swadia widzę, że przyjęła to i nie chce mieć dalej wojen z nimi. Musi chyba wzmocnić. Jest dość osłabiona w tej wojnie. No tutaj też widzę, że jest dużo lordów. Chyba też Nordowie gromadzą kampanię. Nie ma ich. Gdzie oni poszli? Poszli gdzieś już. O, fuck jest. Mamy kolejną. O, to musimy jeszcze oddać. <laughs> Chyba od 3 odcinków nie wykonaliśmy tego zadania. Znaczy nie dokończyliśmy go. Gdzie on był ostatnio? Jestem panem tego. Zamek Terror. Dobra, może będzie tutaj. Jeszcze zobaczmy koło tego zamku. Nie, tutaj go nie będzie. No to zobaczymy, czy tutaj będzie gromadził kampanię. Bo chcę jeszcze w tym odcinku jakąś bitkę porządną zrobić. Jest on, dobra, zajebiście. Idź do sali lorda. Zameldujemy się u niego. No i będzie dobrze. W ogóle fajny ma ten zamek. Kurczę, zanim my jakiś zamek dostaniemy, to strasznie dużo czasu minie. No jaką głupią ma zbroję, słabiak jakiś. Mamy kampanię, relacje nam się poprawiły znacznie. No i czekamy, aż on wyruszy. Nie, nie będę cię żadnych zadań wykonywał. Dobra, idziemy za nim. O, proszę bardzo, rozejm dobiegł końca, więc prawdopodobieństwo jest, że... No i co to ma być za kampania? Co? Przyszedłeś tu, wróciłeś się i idziesz do zamku swojego. No panie. Masz o dwóch ludzi mniej. Ja powinienem prowadzić tą kampanię. Ja jestem lepszy. Aha, już się chyba przychodzą inni lordowie.
Co? What? Królestwo Wschodnie wypowiada wojnę państwu o nazwie Kanat Kirgicki. I co zamek Terrok? Co mnie on obchodzi? Co to? Aha, to chyba oni że atakują, tak? Nie, no to jest nasz. What the fuck? Kompania. O, dobra, gonimy go, gonimy. Oj, sorry, znowu przewinam. <laughs> Dobra, oczywiście pomagamy. Mamy znaczne ilości, większą armię. I szarżujemy również, bo wielkich strat coś mi się wydaje, że nie będziemy mieli. No dobra, zrobimy trochę dłuższy odcineczek, może. Bo możemy. O, tego chcę z włócznią zabić. O, nawet nie trafiłem. Nice. Jestem zajebistym. Wiem o tym. O, tego pancerzonego skurczybyka zabijemy. Albo z tego. Dobra. Wszystkich, kogo się da. <laughs> O, ale ładnie dostał. <clears throat> Dobra. Ci, co od grupy się oddzielają, to najczęściej giną właśnie. Dlatego jak zawsze czasami bywa, że ktoś mi konia zabije. Zawsze idę na środek grupy moich żołnierzy, no i wiadomo, że mniejsze prawdopodobieństwo, że zginiemy od konnicy wroga. No gdzie ty uciekasz? No nie. No i już cię nie złapię. No i dupa. Jakbyś w drzewo wjechał, to byłoby dobrze. No i ucieknie. No nie. Jeszcze. Kurde, no nie. A tak blisko. I kolejny ucieknie. No, słabiacy uciekają. Co to za armia? Co to za armia? Ja się pytam. Ale nasi się rozbiegli po tej mapce. No, zabili naszego. No cóż. Jaki łuk ten ma. Kurde. No i dobra, nice. Pyk. <gasps> Zabili nam lansjera. Nie, moją zajebistą jednostkę. I chyba tylko jeden był. O nie. O, uwolniliśmy kogoś. Dobra, myśliwy jest. No. Ale go nie zastąpi, no.
O. Czemu mamy taki słaby miecz? Nie wiem. No dobra, ja mam za zadanie za nim podążać. Tak więc będę tak robił. No co ty robisz? O Boże, będziesz patrolował. Nie, to spadaj. Już nikogo nie ma. O, jest jakiś nubek, jest nubek. Chodź tu, chodź tu. No i zginiesz. <laughs> Ale mamy zajebistą armię. Wybaczcie, że tak mówię, ale no kurczę, no nie można się oprzeć przy takiej armii. No. Nice. Mam nadzieję, że... O nie, w rzece jeszcze konnica. No to mogą nas wybić. Nie, nie mówię, że nie. No lipa. Dobra, ja przyjmę cały impet na siebie, żeby moich ludzi aż tylu nie powybijali. Chodźcie tu, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Skupcie ogień na mnie. Będzie dobrze. O, to jest lord. A nie, to nie jest lord. O, rudy. <laughs> Jak zwykle kinie. <laughs> Za jednym ciosem. O Boże, jak śmiesznie. Oczywiście bez żadnych hejtów, nie? Żeby nie było. O, ale mi konia bili. Co? Dwóch na jednego, co? Gdzie uciekasz? <laughs> Go z toporem. O, nice, mamy kolejny poziom. No i zabili mnie, nie. <gasps> Słowiańskiego zbrojnego, nie, takie dobre jednostki. Pójdziemy jeszcze do... Zaraz... Chociaż nie, no teraz nie, bo nie mamy miejsca już w naszej drużynie. Ale jak będziemy mieli trochę więcej miejsca, kilku ludzi nam zginie, to zwerbujemy sobie lansjerów, bo to są jednak dobre jednostki, nawet bardzo dobre. O, jeszcze nie trafiłem. O. Chodź tu. Dobra. Uj, no nie. No i czy ktoś tu jeszcze został? Pewnie niedobitki same.
No. No i super. Jaki miecz zakrwawiony mamy. Trzech zabili. Dobra, zostajesz uwolniony. Dobra. Oczywiście bierzemy wszystkie rzeczy. Dużo miał łuków w swojej armii. Łuczników w sumie. No i nice. No to jeszcze jeden. Ale ładnie ciśniemy tych wagierów. No i dobra. Tego jak nam się uda złapać, to... No, uciekł. No kurde. A jeszcze chciałem jedną bitwę przeprowadzić. O, król. Czekaj, królu. Pójdziemy za nim. Nie, zgubiłem go. A jest. Czekaj. Czy mogę dołączyć do ciebie? U, moglibyśmy zostać tutaj marszałkiem. Kurde, to byłby zajebiste. A, nie mogę. <gasps> Ole mi spadły relacje. Oj, wybaczcie, mikrofonem ruszyłem, czekajcie. Dobra. No nie. Mogę przyjąć to zadanie. O, chodź tu. Złapię ciebie czy nie? No nie mam szans. 5, 0, 4, 8. Ale ciebie? No dobra, spieprzyli. O. <gasps> Patrzcie, ile lordów się dołączyło. O kurwa. Nie, to... Oni się dołączają do niego. No tak. To mi to nie pasi. Pozwól się, że ja... O, co teraz jesteś taki mądry, teraz mnie gonisz. Dawaj, chodź tu. No i co, teraz uciekasz, ciota. Ma koleżków i oszkodzaczy. No dobra.
Idziemy do stolicy naszego królestwa. Nie wiem, czy to akurat to jest miasto naszą stolicą. Sprzedajmy rzeczy, które mamy. No i dobra, myślę, że będę mógł się z wami pożegnać. Tak więc zobaczmy sytuację, jak wygląda wszystko. Tutaj jest wszystko tak samo, czyli nic my nie przejęliśmy, nic nasi wrogowie nie przejęli. Tak samo jest u Swadii. Saranidzi także nic, no i Rodokowie nic. Czyli na razie nic ciekawego się nie dzieje w królestwie. Jest małe zastopowanie tak jakby. No dobra, się z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. No i na razie.